Witajcie. W ostatnią niedzielę wystąpiłem na stacji Ateizm i mam kilka komentarzy po tym wystąpieniu. Ale zanim przejdę do tego komentarza i w ogóle wyjaśnię, po co ten film i z jakiego powodu go nagrywam, no to chciałbym powitać nowych subskrybentów. Z tego, co ostatnio patrzyłem w statystykach, jest was piętnaście osób. dziewięć dołączyło w poniedziałek, a sześć już w niedzielę, w dniu publikacji odcinka na stacji Ateizm. Czy być może nawet podczas odcinka na żywo, tego nie sprawdzałem. I w zasadzie to już jest pierwszy powód, bo przeglądałem sobie komentarze pod tym filmem na stacji, przeglądałem sobie też częściowo czat, bo po emisji odcinka czat na żywo był dostępny jeszcze przez jakiś czas. Niestety nie zdążyłem przejrzeć całego, a następnego dnia, bo już było późno oczywiście, poszedłem spać, następnego dnia już czat na żywo był niedostępny, więc przejrzałem jakieś pierwsze osiemnaście minut, jeżeli chodzi o to, co się działo na czacie. No i jednym z zarzutów było to, że praktycznie nic nie powiedziałem, tylko zareklamowałem swój kanał. No i to pewnie było w kontekście tego pytania o sens życia na końcu, ale oczywiście to nie miało na celu reklamy kanału. To było szczere i zgodne z stanem faktycznym, że no, na, w krótkich trzech zdaniach tego nie opowiem, a na moim kanale jest no, z godzina spokojnie materiału na temat nihilizmu, gdzie można tego posłuchać i dowiedzieć się szczegółowo. I to samo w innych miejscach, gdzie wspominałem o czymś, że mam na ten temat materiał. To wiadomo, no, nie będę jeszcze raz wygłaszał tego samego, co już na kanale wygłosiłem. Jeżeli ktoś chce, może pogłębić to, przechodząc w tamto miejsce. Ale nawet gdyby to była reklama kanału, no to co w tym złego, tak na dobrą sprawę. Ale mniejsza z tym. Bo poza odniesieniem się do komentarzy, nagrywam ten film, bo po poprzednim moim wystąpieniu na stacji również nagrałem taki film, który nawiązywał do tego, co się działo na odcinku. Nazywał się Problemy techniczne. Więc no i teraz chciałem zachować tradycję i nagrać taki film po występie na stacji. I ukazuje się on dopiero dzisiaj, bo tak trochę no prądu nie miałem, bo mi na klatce teraz remont robią. Wrzucę wam tu takie zdjęcie, jak to teraz wygląda. Kładą nową instalację, znaczy na klatce, w mieszkaniu nie. W każdym razie no przez pół dnia nie było prądu, rano, a po południu byłem w pracy i tak od poniedziałku do środy. Dzisiaj w końcu miałem dzień wolny w czwartek, więc mam czas nagrać to po południu, kiedy już prąd jest, bo w pracy mnie nie ma, więc siedzę w domu i nagrywam. Ale pewnie znając życie będzie się montowało przez noc i wy to dostaniecie w piątek. Ale mniejsza z tym. Ważne, że w końcu mam energię elektryczną w gniazdku i mogę nagrywać. Tym razem żadnych problemów technicznych nie było. Wręcz przeciwnie.
Aż wszyscy byli w szoku, że tak jak przy moim poprzednim występie, no, zebraliśmy się o godzinie siedemnastej, żeby przeprowadzić wszystkie testy i te testy trwały praktycznie do za pięć osiemnasta i do ostatniej chwili nie wiedzieliśmy, czy telefony będą, czy to będzie odcinek tylko offline z pytaniami z czatu, znaczy offline, bez telefonu w sensie. A tutaj no testy zajęły nam, nie wiem, pięć minut. siedemnasta piętnaście, dwadzieścia, kiedy jeszcze sobie tak pogadaliśmy luźno na tematy stacyjne, w ogóle nie zajmując się testowaniem, bo wszystko działało. No to umówiliśmy się, że spotkamy się za dziesięć, jeszcze ewentualnie coś tam sprawdzić, jeżeli coś by było nie tak. No i co? I za osiem stwierdziliśmy, że nie ma czego sprawdzać i pierwszy raz w historii stacji, zamiast w napięciu czekać na start audycji, no mamy nudy po prostu. I tak przy okazji też program, którego używamy do nadawania, się trochę zaktualizował i ma funkcje, na które, jak Lechu powiedział, czekał cztery lata. Czy ile tam stacja działa, w każdym razie w końcu to jest. To znacznie nam życie ułatwia, a zwłaszcza prowadzenie call center, bo wcześniej musiała się tym zajmować osoba na wizji, czyli w przypadku mojego poprzedniego odcinka Gosia. A teraz wszystko było całkowicie w tle, więc dużo wygodniej dla prowadzących, którzy mogli się skupić na prowadzeniu. Tylko że dla mnie osobiście zmieniło się też coś innego, bo przy moim pierwszym występie występowałem jako gość, nie jako członek stacji, więc nie interesowało mnie praktycznie nic, poza tym, żebym wygłosił to, co mam do wygłoszenia i potem poodpowiadał na telefony. I byłem w pełni zaopiekowany przez Gosię, nic mnie nie interesowało. A teraz, no występowałem już jako pełnoprawny członek stacji i jednak coś mnie interesowało i to wywołało pewnie te problemy, co do których było najwięcej zarzutów w komentarzach. Chodziło mianowicie o dziwne rozglądanie się i takie pochylenie w pewnym momencie, że aż prawie że wyszedłem poniżej kadru, że tak powiem. Już nie pamiętam, czy na czacie, czy w komentarzu padła sugestia, czy ja tam jestem za karę. No, nie byłem za karę, ale zaraz do tego dojdziemy. No i na pewno to było na czacie. Padło takie krótkie pytanie, czy Bielak jest gejem? No, jeżeli użytkowniku, który to napisałeś, słuchasz tego nagrania, no to no nieładnie jest po prostu pisać do kogoś po nazwisku. Miałeś na ekranie widoczne zarówno moje imię, jak i nick, czy tam bardziej ja to nazywam pseudonim artystyczny. W każdym razie, jeżeli chcesz poznać odpowiedź na to pytanie, to nic za darmo. Będzie cię to kosztowało jedno wyświetlenie i kilkanaście minut watch time'u ofiarowanego dla mnie. Zajrzyj do filmu, który teraz wyskakuje w karcie. Natomiast jeżeli chodzi o wyjaśnienie tego, dlaczego tak się rozglądałem, tak się dziwnie zachowywałem i ten wzrok uciekał, no to jako pełnoprawny członek stacji musiałem również śledzić pewne informacje, które ekipa realizująca odcinek tak jakby przekazywała nam no, poza kulisami, to czego widzowie nie widzą, bo gdyby na przykład, jak to w telewizji się realizuje, mówili nam do słuchaweczki, do ucha, no to to by było słyszalne na wizji, bo tak działa ten program, którym to streamujemy, ale to nieistotne. No w każdym razie musiałem się skupiać na tym, co się wyświetla na monitorze, a że z moim wzrokiem nie jest najlepiej, to sprawiało mi to problem. Aha, i dla nowych widzów, jeżeli chcecie konkretów, o co chodzi z tym moim wzrokiem, no to przede wszystkim najważniejszym filmem, który należałoby w tym celu obejrzeć, będzie Muszę wam coś wyznać, który wyskakuje w karcie, natomiast trzy pozostałe filmy, które bardziej szczegółowo powiedzą o tym, co się dzieje na bieżąco, no to w kolejności chronologicznej Nie jest dobrze, Sklerektomia głęboka i Rekonwalescencja. Tych nie będę podlinkowywał w karcie, bo raz, że jest ograniczona ilość filmów, które można wrzucić w karcie, a po drugie, no tak jak mówię, to jest dla chętnych. Najważniejsze jest ten pierwszy, który wymieniłem, czyli Muszę wam coś wyznać. Okulary, które posiadam aktualnie, to są okulary tak zwane na co dzień, czyli pozwalają mi, nie wiem, nie wpaść pod samochód na ulicy i widzieć wyraźnie sygnalizację świetlną po drugiej stronie drogi. No ale do czytania to one się za bardzo nie nadają i dlatego no niezbyt komfortowo mi się w nich pracuje na monitorze. Teoretycznie widzę go z większej odległości, ale nie jest to wyraźne widzenie. Więc mimo, że sobie ustawiłem dość dużą czcionkę, to i tak musiałem się bardzo wpatrywać i rozszyfrowywać, co tam na ekranie jest. I tu taka teraz prośba do Was, bo wiem, że można mnie słuchać w formie podcastu, bo na ekranie niekoniecznie się za wiele dzieje, ale teraz wyjątkowo bym Was poprosił, żebyście się jednak w ten ekran wpatrzyli, bo nagrałem pewien filmik, który chcę Wam pokazać i który uzmysłowi Wam pewne rzeczy. Otóż, kiedy pracuję na co dzień na komputerze, no to kamera widziałaby to mniej więcej w ten sposób. Tu, jak widać, mam monitor bardzo blisko oczu, nie mam okularów na nosie, bo bez okularów mi mimo wszystko czytać jest łatwiej, choć też nie jest to jakieś mega komfortowe, a dopiero w styczniu będę mógł mieć nowe okulary. No ale zobaczcie, co muszę zrobić, żeby wyglądało to dobrze w kadrze. Po pierwsze, dodatkowa lampa wchodzi, więc trochę mnie to w oczy razi. Monitor wylatuje daleko do przodu, tak żeby zniknął z kadru. Jeszcze tu ustawiamy sobie, żeby ładnie to było widać, tak, okulary na oczy, bo sobie ubzdurałem, że w ten sposób wyglądam bardziej inteligentnie i bardziej profesjonalnie, nie wiem. W każdym razie przy tej odległości monitora bez okularów i tak bym nic nie widział. W okularach też nie widzę za wiele, ale zawsze jest trochę lepiej. No i oczywiście jeszcze mikrofon. A teraz spróbujmy ustawić monitor tak, żeby mikrofon mu nie przeszkadzał, bo na początku go nie było, i żebym cokolwiek na tym monitorze widział. To zobaczcie, jak to wygląda.
No i tu sobie próbuję zobaczyć, jak to, jak to jestem w stanie przeczytać w okularach. No nie bardzo. Muszę się pochylić, żeby tak jakby spojrzeć z nad okularów, więc je ostatecznie zdejmuję, ale okazuje się, że monitor jest jednak za nisko i żeby to było dla mnie wystarczająco komfortowe i nie kolidowało z mikrofonem, no to będzie to wyglądało mniej więcej tak. No przyznacie, że w ten sposób odbieranej audycji Stacji Ateizm byście nie chcieli widzieć. Jest to co najmniej mało atrakcyjne dla widza. Dlatego na przyszłość planuję inne rozwiązanie, no na chwilę obecną nie było możliwości sprzętowych i czasowych, żeby to sobie tak ułożyć, ale myślę o dodatkowym ekranie, jakimś małym, nie wiem, siedem dziesięć cali, który będę miał w takim miejscu, że będę mógł sobie po prostu ten ekran podnieść do oczu, ale nadal trzymać go pod kadrem. Wtedy będę sobie widział swobodnie, bo on będzie po prostu blisko oczu. Bo mógłbym też, tak jak było z Gosią, w ogóle zdać się na to, żeby tylko ona się zajmowała tą obsługą techniczną, że tak powiem, i tylko ona widziała te informacje od ekipy. No ale jednak mimo wszystko mi się one przydadzą. Bo na przykład zerknę, że jest jakiś telefon, który mnie bardzo mocno interesuje na trzeciej linii, a prowadząca osoba, która zajmowałaby się tym, bo ja bym się nie zajmował, no to powiedziałaby, że ona woli odebrać telefon z drugiej, który na przykład dla mnie jest no może i dobry, a może i nie. No, ja nie mam jakichś wielkich preferencji, ale są takie tematy, które wyjątkowo chciałbym poruszyć. A nie widząc w tym momencie, co jest na której linii, czy w ogóle są jakiekolwiek linie, no to słabo by to wyglądało, tak? No, nie mógłbym wtedy sobie tego telefonu wybrać. I na przykład powiedzieć, poproszę o linię numer trzy, tak? Jak pewnie nieraz zobaczyliście na streamach stacji Ateizm, że tego typu teksty padają i wtedy ekipa łączy tą linię konkretną, tak? To zwłaszcza było widoczne przy początkach call center, kiedy to jeszcze działało w studio stacjonarnym, nie online. No i jak już mamy za sobą tą pierwszą i główną przyczynę, dlaczego byłem taki trochę zestresowany, trochę zamotany, no to dochodzimy do tego, jak to wyszło z tym, że się tak zawiesiłem na początku przy moim wstępie. No bo tak nawet ja to zaproponowałem i cała ekipa przyklasnęła, żeby zrobić to w ten sposób, że swój wstęp będę mówił do tego czasu, dopóki jakieś telefony nie wpadną, bo bardziej się nastawiałem właśnie, że wolę sobie pogadać z ludźmi i odebrać trochę telefonów, bo miałem też przygotowane kwestie o tym, jak to, że byliśmy lektorami, wpłynęło na przygotowanie do bierzmowania, o ile mieliśmy tą sytuację ułatwioną, i o tym, że to nie tylko ten jeden kolega palacz tak się spowiadał często, ale to prawie każdy z chłopaków się tak spowiadał praktycznie za każdą mszą, na którą przybył.
I generalnie nawet jeżeli ksiądz przed mszą nie spowiadał, to się spowiadało w zakrystii, albo wychodził sobie do konfesjonału sznureczek lektorów i ministrantów za księdzem i ksiądz sobie ich wyspowiadał, żeby mogli brać udział we mszy, a wierni już się nie załapali. Czy w końcu podzielić się tym, dlaczego ja sam tak samo postępowałem, że prawie codziennie brałem udział we mszy i przed każdą z tych mszy się spowiadałem, ale no to by pewnie poruszyło fajne telefony, no bo tym tematem była masturbacja oczywiście, dorastający chłopak, no nic dziwnego, ale dla katolików to jest temat tabu i no o tym był w sumie cały odcinek sześćdziesiąt dziewięć, a nawet dwa takie odcinki. No ale zobaczyłem, że zadzwonił ktoś i tak nie do końca byłem w stanie rozszyfrować, kto to dzwoni, ale zobaczyłem, że no jakiś telefon jest i tak się trochę zawiesiłem. No tu wszystko w porządku, że zakończyłem w tym miejscu i no priorytetem był telefon, ale powinienem, mając więcej obycia, co pewnie z czasem będzie normalne, nabiorę tego obycia, bo to dopiero mój drugi odcinek, pierwszy jako członek ekipy, więc no będzie na pewno lepiej, bo gorzej już było. W każdym razie no powinienem zakończyć to, że tu jest koniec i odbierzmy telefon, tak, bo ktoś się dozwonił, a taka była cisza, takie no nie bardzo to wyszło. I tym sposobem płynnie przechodzimy do omówienia telefonów, które były krytykowane, że bardzo słabe było, że jakoś tam cynicznie i nieodpowiednio podchodziliśmy do tego, że może nawet i rozmówcy mówili na temat, ale prowadzący nie stanęli na wysokości zadania. I tu zwłaszcza zarzuty do tego, dlaczego nie zadaliśmy Jahwe bardziej podchwytliwych pytań i, jak to się mówi kolokwialnie, czemu go nie zgasiliśmy po prostu. No cóż, na początku każdego odcinka stacji pada taka sentencja. Promujemy pozytywny ateizm. Czy naprawdę uważacie, że gdybym tutaj próbował zjechać Jahwe, czy tam kogoś, kto się za tego Jahwe podawał, no bo nie oszukujmy się, że sam Bóg nie zadzwonił, zresztą był za mało wiarygodny, nawet nie do końca wszystkie fakty ze swojego życia mówił zgodnie z Biblią, więc no z czym do ludzi, ale no jeżeli tak by to się odbyło, żebyśmy tego Jahwe zjechali, no to to jest pozytywny ateizm. No to jest coś, co właśnie chcemy w stacji Ateizm piętnować. Chcemy, żeby nie było takiego czegoś jak traktowanie bardzo z góry katolików, że o, jak ty już wierzysz, jak ty jeszcze się za Boga podajesz, no to już w ogóle jest z tobą problem. I zasługujesz no co najwyżej na wyśmianie, ale na pewno nie na szacunek.
No, nie takie wartości chcemy na stacji promować. Dlatego ta rozmowa, pomijając, że wymagała dużych pokładów cierpliwości, żeby po prostu nie ryknąć śmiechem na antenie i bardzo szacun do Boga, że mu się udało i zachował pełną powagę, bo już było widać po oczach, że jest na granicy. Ekipa realizująca odcinek pewnie miała w tle straszne używanie naszym kosztem, ale no cóż, ja próbowałem jakoś ten temat zahaczyć, zapytałem o to, dlaczego stworzył ludzkość. Próbowałem mu zarzucić, że no, to nie było zbyt miłosierne, że bardziej utylitarnie byłoby jej nie stworzyć i że to samolubność, że był samotny, no ale nie podchwycił, no słaby był ten Jezus, yy, Jahwe, przepraszam. Dużo zarzutów było też do kwestii tego człowieczka, który dzwonił w kwestiach, że obserwacja stwarza, tam jakieś kwanty wchodziły w grę i tak dalej. Nie wiem, jaką wiedzę ma Bogu, bo tak nie bardzo tu cokolwiek się udzielał w tej rozmowie i bardziej mi przekazał pałeczkę, bo no, ja się orientuję w temacie bardziej. Albo on się nawet w ogóle nie orientuje, no bo po co ma się orientować, jeżeli to nie jest jego dziedzina. W każdym razie były zarzuty, że rozmówca dobrze wiedział, co mówi, a ja nie. Tylko że to ja rzuciłem nazwiskiem fizyka, to ja rzuciłem eksperymentem bardzo nowożytnym, który pogłębia ten, o którym on mówił. No ale przede wszystkim to publikę mało interesowało, więc pewnie nawet połowa nie zrozumiała tego, o czym rozmawiamy. Dlatego no, chcieliśmy tą rozmowę ściąć jak najszybciej i zarzuty, że to było cyniczne. No nie wiem, ja nie powiedziałbym, że robiłem to cynicznie. Ja po prostu, tak jak zresztą Bogu, który bardzo, no tak przytomnie, że tak powiem, zadał pytanie, ale gdzie tu jest argument? I kiedy potem padło, że ale może jest tak, no to ja odpowiedziałem, a może tak nie jest, czyli argumentu nie ma, jest to tylko gdybanie i możemy tak cały dzień i do niczego to nie doprowadzi. A rozmówca zapewne myślał, że tak nas zażyje, że jeżeli jest możliwe, że tak jest, to powinniście wierzyć. No nie, no jeżeli jest tylko możliwe i no nie ma żadnych przekonujących wskazań na to, że ta możliwość jest choćby o ułamek bardziej prawdopodobna niż możliwość, że tak nie jest, no to co nam to daje? To jest właśnie jeszcze jeden argument ku temu, żeby nie wierzyć, a nie żeby uwierzyć. I tu wielkie pozdrowienia dla użytkowniczki, która no, napisała najbardziej krytyczną opinię pod tym filmem i potem bardzo dużo osób broniło nas jako stację, że jednak no, ona nie ma racji, za co wielkie dzięki ludzie. No i po wymianie kilku komentarzy ze mną przyznała, że jednak no faktycznie tak jak to się robi na żywo, no to jest to dużo trudniejsze i teraz na zimno, no to można sobie gdybać, że jakichś innych argumentów by się użyło i pełna zgoda.
Bo jeżeli bym to na zimno mógł przeanalizować i odpowiadałbym, nie wiem, jako wideo na wideo na innym kanale z takimi argumentami, no to pierwsze, co bym wysunął, no to kota Schrödingera oczywiście. Bo to jest bardzo prosty argument, bo skoro obserwacja ma stwarzać, a w eksperymencie kota Schrödingera przed obserwacją jest on zarówno żywy, jak i martwy, no to w tym momencie zaobserwowanie, no, otwarcie tego pudełka z kotem powinno stworzyć kota żywym albo stworzyć trupa kota. Tyle, że to jest zupełnie odwrotnie. To nie jest tak, że kot, będąc w superpozycji życia i śmierci, po zaobserwowaniu tego, że na przykład żyje, jest w jakiś sposób stwarzany do życia. No nie. W tym momencie, jeżeli zaobserwujemy, że kot żyje, no to anihilowaliśmy jego połowiczny stan śmierci. W tym momencie nie stworzyliśmy, a usunęliśmy pewien stan, pewną właściwość takiej, no w tym momencie cząstki, czy o czym byśmy tam nie rozmawiali. W każdym razie ona musiała istnieć we wszystkich możliwych stanach, żebyśmy wywołali obserwacją jeden konkretny. To nie ma tak, że nic nie było, zaobserwowaliśmy, nagle powstało, bo tak to by wyglądało, jeżeli obserwacja by miała stwarzać. Swoją drogą fizycy już od lat około, nie wiem, siedemdziesiątych, kiedy zbudowano CERN w każdym razie, a nawet jeszcze wcześniej przy mniejszych akceleratorach, no byli w stanie stworzyć parę cząstka plus antycząstka, które potem się łączyły i anihilowały, ale byli w stanie stwarzać z niczego. Tak gwoli ścisłości i ciekawości argumentu, ale nie stwarzali tego obserwacją, tylko rozpędzaniem cząstek, tam, no nieważne. Za długo by tłumaczyć, zresztą sam nie jestem ekspertem w tej sprawie i nawet nie chciałbym tego tłumaczyć, bo pewnie coś pomieszam. I wreszcie na koniec zarzut przy ostatnim telefonie, że tam padło coś tam, że pewnie mu się te środki jednak na tej karcie skończyły. No, że to niby był żart, to nawet nie było traktowane w formie żartu, a tym bardziej jakiegoś cynizmu czy szydzenia z tej osoby. No po prostu logiczny wniosek wygłoszony w konsekwencji wydarzeń. No człowiek dzwoni, już na początku rozmowy zaznacza, że będzie starał się mówić krótko, bo ma mało środków na koncie. I w pewnym momencie w połowie zdania się urywa. No to jaki jest wniosek? No sam mówił, że ma mało środków na koncie i może go przerwać w każdej chwili. No to chyba przerwało go z powodu środków na koncie. Nawet jeżeli tak nie było, no to to jest nadal logiczny wniosek. I na pewno nie żałuję tych słów, nawet widząc te komentarze, ponownie dokładnie tak samo bym to skomentował. No bo to się samo nasuwało. No i oczywiście zgadzam się z opinią w komentarzach, że telefony od facetów były no co najmniej nie najlepsze, że już na stacji bywały dużo lepsze, ale za to dziewczyny dały radę. Zwłaszcza Ania. W pełni popieram taki wniosek. Pytania od widzów, no Bogu się trochę zamotał, że miał je jednak odczytać na głos, bo kwestia jest tego typu, że Stacja Ateizm jest dostępna również na Spotify. Przynajmniej pierwsze trzy sezony na pewno są już w tej chwili dostępne, więc Wpadajcie na Spotify oglądać, czy tam słuchać właściwie. Od kiedy się na Spotify ogląda? No, Adrian, co ty gadasz? W każdym razie, zamotał się, że miał je przeczytać, nieważne, ale chodzi mi bardziej o to, jak zareagował na jedną z odpowiedzi na jeden z komentarzy, czyli to, jak odpowiedziałem na pytanie o sens życia. Bogu odpowiedziałeś, mam milion pytań. No cóż, muszę cię zmartwić. Ja nie mam ani jednej odpowiedzi. Właśnie o to chodzi. No, nihilistyczna postawa zakłada, a właściwie to nie tyle nihilistyczna postawa zakłada, co tak mi wychodzi z rozważań, a akurat tak się składa, że zgodnie z definicją słownikową to coś się nazywa nihilizmem. W każdym razie, no, ostatecznie nie da się znaleźć odpowiedzi na tak ważne pytania. U podstaw dochodzisz do ściany, w której musisz znaleźć odpowiedź na to, jak działa system, będąc wewnątrz tego systemu, co jest niewykonalne. Musisz odpowiedzieć na pierwszą przyczynę, której się nie da zbadać. Musisz odpowiedzieć na to, czy istniejemy, a nie jesteśmy mózgami w słoiku, co też jest nie do odpowiedzenia. Dlatego no, niestety odpowiedzi nie ma. Więc sensu życia również nie ma. Tu rozwiązanie może być to, co zasugerowałeś, czyli takie cele temporalne właśnie. No ale ostatecznie to i tak nie będzie sens życia. To będzie tylko sens najbliższych paru dni. A ja proponuję nawet pójść jeszcze dalej i znajdować tylko sens w bieżącym działaniu. Nie wybiegać nawet w przyszłość. Bo jedno małe wydarzenie może sprawić, że tak zwanym efektem motyla twoje całe plany na przyszłość pierdutną w cholerę, a nie mając tych planów i ciesząc się z tego, co przynosi każdy kolejny dzień, naprawdę lepiej na tym wyjdziesz. I z tymi studiami nawet. No, możesz sobie zaplanować, że tam, nie wiem, za trzy lata chcesz skończyć studia. A możesz się cieszyć, że każdego dnia udało ci się zdać kolejny egzamin. Ostatecznie na końcu wyjdzie najprawdopodobniej to samo, ale przynajmniej nie masz tej presji psychicznej. Polecam. I na tym skończę. Chyba że Bogu masz jakieś jeszcze kolejne pytania, na które z chęcią ci nie odpowiem, no to zapraszam, możemy się umówić na jakimś micie. Czy to wrzucisz na lupę do siebie, czy wrzucimy to tutaj. Chętnie nagram taki wywiad, czy jakkolwiek to nazwiesz. Kończąc. Subskrybujcie jak zwykle, polecajcie ten film znajomym. Im nas tutaj więcej, tym bardziej chce mi się to robić, a im bardziej chce mi się to robić, tym więcej wy dostajecie treści i tym bardziej jesteście zadowoleni, więc to samolubnie, dla własnej korzyści polecajcie ten film znajomym.
Jakaś łapka pod filmem też się przyda, to algorytm na niego lepiej popatrzy, to samo z komentarzami. I tak wiem, że się powtarzam, że to jest wkurzające, ale wszyscy guru z YouTube'a, którzy mają dużo subów, mówią, że trzeba to mówić w każdym filmie. Cieszcie się, że mówię to na końcu, a nie na początku, jak na przykład wideo prezentację. W każdym razie, no miłego dnia wam życzę i do usłyszenia.